Wiele osób pyta mnie, czy tutaj chłopaków, jak można być trenerem w ogóle w Countera, co to znaczy, z czym to się je i dlaczego trener nie ma najwyższej rangi, dlaczego to nie jest były profesjonalny gracz, dlaczego to nie jest ktoś, kto wygrywał setki lanów. Na to pytanie, na te pytania w sumie chciałbym wam odpowiedzieć, bo z pewnością wiele osób to nurtuje, z pewnością wiele osób pyta się, jak można być trenerem, na przykład w LoLu, mając Golda czy Silvera. Da się. I to, że się da, nie znaczy, że to jest jakaś po prostu fanaberia. Tak naprawdę trenowanie osób nie polega tylko na tym, żeby pokazać wam smoki, nie polega tylko na tym, żeby pokazać wam, w jaki sposób się poruszać. Nie przychodzą dzieciaki, nie pytają trenerze, jak strzelać, bo to tak naprawdę jest wasza robota. Tak samo jak e, piłkarze nie przybiegają, nie pytają trenera, e, grają już powiedzmy tysiąc godzin, trenerze, jak kopać piłkę. Trener może ewentualnie im powiedzieć, jaka jest podstawa tego i w którym miejscu robią błąd, znając, e, nazwę to technologią, znając e, umiejętności, jakie trzeba mieć, żeby zrobić coś poprawnie. I w tym momencie system, który wymyśliłem jakiś czas temu, działa, dlatego że nie opiera się jedynie o sztukę rzucania smoków, o to, jak komuś wytłumaczyć taktykę, którą wybrać, kiedy wybrać, jak rotować, kiedy rotować, ale także chodzi o naukę komunikacji. Tutaj, jak zauważyliście, cała drużyna ma wiele z tym problemów i to jest pierwszy aspekt, którego e, powinien uczyć trener. Może jeszcze tak delikatnie się e, cofnę. Trener ma być tak naprawdę także wychowawcą. E, trenerzy piłki nożnej, trenerzy koszykówki nie tylko e, trenują ludzi, nie tylko pokazują im fach i sposoby na osiąganie sukcesu w danej dziedzinie, ale także wychowują, uczą e, samozaparcia, e, uczą komunikacji, jeżeli jest to gra drużynowa, uczą właśnie, w jaki sposób się porozumiewać ze sobą, których elementów nie używać, a które są dobre. No wiadomo, tych elementów, których nie powinniśmy używać, to jest typowy rage na kogoś, to jest typowe wyzywanie, to ja nazywam brakiem komunikacji, to jest czasami nawet obrażanie się na kogoś i niechęć grania z kimś. Pewnie nie jeden z was, grając kiedyś piłkę, miał tak, że nie chcieliście grać z jakimś kolegą, bo był słaby. I w tym momencie, kiedy mamy stworzyć drużynę i ta osoba jest w naszej drużynie, ona musi tu być. Jej trzeba pokazać, w jaki sposób może nadgonić to, co mają inni, żeby mógł się wpasować. Więc takie wychowanie, co prawda dorosłych e, osób, ale też e, jest ważne i to wychowanie, m, motywowanie, bo to jest druga ważna rzecz, musi, musi tutaj działać i jak widzicie, te najważniejsze rzeczy, o których mówię, to nie jest właśnie, to nie są smoki, to nie jest e, tłumaczenie taktyk, to nie jest w tym momencie nauka poruszania się po mapie, to jest nauka bycia ze sobą przez wiele godzin na T S-ie, potrafienia Żeby zrozumieć taką umiejętność, żeby zrozumieć drugą osobę i żeby ze sobą normalnie mówić nawet w sytuacjach stresowych. Motywacja. Często się zdarza, że gracze przychodzą na treningi miesiąc, dwa i mówią, że dobra, niczego się nau- nie nauczyłem tak naprawdę u ciebie, bo nie pokazałeś mi smoków, nie nauczyłeś mnie taktyk, ale tak naprawdę sama motywacja przez dwa miesiące, że ktoś u ciebie utrzymał motywację, pokazał trening indywidualny, przymusił cię, często tak jest, przymusił cię do tego, żebyś systematycznie go robił, daje efekty za dwa miesiące, że ty strzelasz lepiej. No i za chwilę przychodzi gracz i mówi, dobra, ale ja to sam osiągnąłem, ty mi nie pokazałeś, jak strzelać. A ja w tym momencie odpowiadam, okej, dałem ci podstawy, jak to trenować i to faktycznie ty sam wytrenowałeś. Nie ja ci to pokazałem, ja ci dałem tylko motywację, dałem ci wędkę, a rybę złowiłeś sam. Więc ta motywacja nawet, utrzymanie u was motywacji do ciężkiego treningu, to jak tutaj jest u chłopaków, gdzie często jestem, e, może i wulgarny, jestem e, ostry, ale ja nie mam być ich kolegą, ja nie mam być nawet waszym kolegą. Ja mam być skutecznym trenerem, bo tego ode mnie wymagacie. Tego wymaga się od trenera, żeby przyszedł i skutecznie nas czegoś nauczył, a nie był waszym kolegą. To jest akurat mój styl, niektórzy mogą mieć inny styl. Eee, taki mam i tego raczej nie zmienię, to działa. Mimo tego, że nie uczę konkretnego zachowania w LoLu, nauki jakiejś tam postaci, bo to możecie zrobić wy, czy w C S-ie nie uczę rzucania smoków, bo też możecie to zrobić. Tak naprawdę to nie jest dużo czasu, żeby się tego nauczyć. Tym bardziej na YouTubie jest tego tyle, że nie ma sensu tego jeszcze raz tłumaczyć, jeżeli możecie wszystko złapać w przeciągu czterdziestu minut, a później dwóch, trzech, nawet dajmy ośmiu godzin powtórzyć, nauczyć i przetrenować. Czyli mamy tak, naukę komunikacji, jest motywacja. Tutaj zahaczyłem trzeci temat, czyli podstawę treningową. Tutaj chłopaki trening indywidualny robią według mojej podstawy, według mojego systemu. I ten system, jak widzicie, u niektórych zaczyna lepiej działać. W porównaniu do tego, co było e, już można powiedzieć trzy tygodnie temu, a jest teraz, to sami widzicie, będąc na streamach, że to się polepsza. To jest coraz lepsze, to jest dużo łatwiejsze dla nich, mogą robić ciekawsze akcje, wychodzą obronną ręką z akcji jeden na dwóch, jeden na trzech, czasami z czterema sobie radzą, ustawiają się lepiej na mapie. I to jest kolejna rzecz, że ja nie trzymam ich za rączkę i nie pokazuję im, jak myszką machać, tylko to wychodzi z założeń danych w ramach treningu indywidualnego. Trener też w piłce nożnej powie wam, podajemy sobie e, piłkę wewnętrzną częścią stopy, jedną nogą przyjmujemy, drugą kopiemy. On wam nie pokaże dokładnie, w którym momencie, którą częścią stopy powinno się kopnąć piłkę, jak mocno.
To musicie wytrenować sami. I to samo jest w C S-ie. Ja wam nie, nie powiem każdego milimetra na mapie, kiedy stanąć, kiedy się wychylić, jeszcze jaki timing, bo to jest niemożliwe. Można pokazać jakieś pewne elementy tego, ale to jest niemożliwe, żeby wszystko idealnie komuś pokazać, więc tego nie stosuję. To możecie także patrzeć, jak grają profesjonaliści i możecie równie dobrze się na nich wzorować i to jest bardzo fajne, bo w tym momencie, jeżeli ja powiem, żebyście podnieśli rękę, tak samo jak ja, to powtórzycie. To było bardzo proste, ale trudniejsze rzeczy będą na przykład na powach e, od graczy profesjonalnych, na streamach, kiedy grają. Możecie zobaczyć, jak się ustawiają, jak prowadzą celownik, e, w których momentach rotują, e, jak się zachowują, kiedy odbijają, e, jak rzucają flesze, jak rzucają smoki. To jest dla was nauka. Ja, żeby wam pokazać najlepsze wyjście, musiałbym naprawdę zebrać wszystkich tych graczy, wszystkie ich najlepsze elementy i złożyć w jedno, co też jest ciężkie, bo każdy z nas preferuje inną grę. Niektórzy wolą grać wolniej i lepiej się ustawiają do kątów i lepiej grają, e, przewidując ruchy przeciwnika lub strzelając e, w pozycji, a drugi woli po prostu wbiec, bo wie, że może i lubi grać agresywnie, lubi zaskakiwać, więc po prostu znajdźcie profesjonalistę, który odpowiada waszemu stylowi, tak jakbyście wy chcieli grać i się wzorujcie na nim. I w tym momencie rola trenera będzie się opierać na tych elementach wcześniejszych, bo wy dostaniecie podstawę treningową, którą zrobicie, która wam pozwoli na to, żeby można było odwzorowywać ruchy profesjonalistów i nie powinno wam zająć wtedy e, to więcej czasu. Do treningu indywidualnego, czyli trzeciego elementu, którego można się uczyć, dochodzi trening drużynowy. To już łączy się z motywacją, to już łączy się z komunikacją, ale są też aspekty psychologii gry, psychologii tego, jak radzić sobie na przykład ze stresem, jak radzić sobie z własnymi emocjami, jak rozwiązywać problemy, gdzie tkwi sztuka podejmowania decyzji w tym wszystkim, o czym mówiłem na wykładach tutaj w Krakowie dwa tygodnie temu bodajże, albo tydzień, tydzień temu, tak? Albo dwa tygodnie temu, no nieważne w tym momencie. Tego uczyłem, to już pokazywałem gdzieś tam na filmikach jest, ale ewentualnie powiem gdzieś tam na końcu, wrócimy do tego tematu, żeby tym, którzy gdzieś tam tego filmu nie widzieli, dowiedzieli się. Idąc dalej, no są emocje w grze. To jest gra błędów, więc kto popełni tych błędów mniej i emocje nie wpłyną źle na e, właśnie popełnianie e, tych błędów, znaczy dobrze, odwracając to wszystko, czyli musimy radzić sobie z tymi emocjami, żeby nie popełniać większych błędów. Czasami jest tak, że w nerwach zrobicie coś i za chwilę zrobicie facepalma i kurczę, dlaczego ja to zrobiłem? No tak naprawdę może dlatego, że się zestresowałeś, wyłączyłeś myślenie, wyłączyłeś komunikację, po prostu zacząłeś myśleć o tym, jak ci jest źle, jak ci jest niedobrze, jaki słaby jesteś, a nie na tym, żeby faktycznie zagrać następną akcję lepiej.
To w tym momencie jest akcja, w której w każdej rundzie masz swoją szansę. Możesz ją wykorzystać, a możesz ją stracić. Jeżeli nie będziesz chciał w danej rundzie wykorzystać swojej szansy, to poczekaj na respie, usiądź sobie, kucnij, ee, pomyśl, co robisz źle, albo się po prostu uspokój, wychilluj i zagraj swoje. Najlepiej jak umiesz, bo w tym momencie stres nie, nie doda ci skilla, którego jeżeli wcześniej nie przerobiłeś treningami indywidualnymi, to nagle nie dostaniesz. Nagle on sam nie przybędzie, nie, nie dostaniesz skrzydeł, nie dostaniesz e, broni, która będzie miała tysiąc naboi i zawsze będzie leciała tam, gdzie będziesz chciała, najlepiej, żeby samego wywaliła. Tak się nie da, więc ten stres też nie jest e, zawsze dobry. Mówię zawsze, bo mm, czasami on wpływa pozytywnie, ale to jest e, też temat na dłuższy wykład, żebyście zrozumieli, jaki jest sens tego wszystkiego. Więc jak widzicie, między samym rzucaniem smoków a elementami e, faktycznie trenerstwa jest bardzo duża rozbieżność. Dlatego jeżeli ja nie trenuję i jestem w stanie po prostu wejść, znając podstawy tego wszystkiego, wejść i tutaj z chłopakami, grając naprawdę mało gier, grać jak równy z równym, to znaczy, że gdzieś te podstawy, które ja rozumiem i korzystam, działają. Prawdopodobnie jakbym więcej zaczął trenować, więcej poświęcił e, czasu na grę, to raz, miałbym tego czasu mniej dla was, na treningi, miałbym tego czasu mniej dla chłopaków, a poświęcałbym go dlatego, żeby samemu zostać profesjonalistą. Ja w tym momencie nie chcę. Ja w tym momencie wiem, że ten czas, który e, mogę poświęcić na trenowanie, jest ważniejszym czasem niż to, że mogę zostać profesjonalistą. I w tym momencie nawet nie próbuję. To samo w LoLa czy w C S a, po prostu lubię zagrać w te gry. Taka w sumie ciekawostka z chłopakami, kiedy usiadłem tutaj do gier przez dwa dni, e, kiedy jeden z chłopaków po prostu mm, jeszcze do nas nie dołączył. Zagrałem z nimi dwa dni. trzynaście gier, które zagraliśmy łącznie. Przegraliśmy jedną i jedną zremisowaliśmy. I w przeciągu dosłownie tych gier awansowałem z szeryfa w tym momencie do lema. Fakt faktem jedną grę jedynie e, miałem ujemne K D, a reszta była gdzieś tam pozytywna, więc e, tak naprawdę złapanie podstaw gry może dać wam fajną rzecz do grania w Countera, a reszta to jest doświadczenie i umiejętność rozwiązywania problemów, które napotykacie na swojej drodze. Tak, jeżeli już mamy chwilę czasu, ee, powiem wam tak pokrótce, czym jest to podejmowanie decyzji, tylko poczekam, aż tramwaj przejedzie. Bardzo urokliwe miejsce, no ale niestety miasto czasami zagłusza to, co chcemy zrobić. Podejmowanie decyzji to nie jest tak lub nie. Podejmowanie to nie jest idę lub nie idę. To jest efekt.
Więc jeżeli będziemy podejmować decyzję na zasadzie wejść czy nie wejść, to albo wejdziemy, albo nie wejdziemy i mamy pięćdziesiąt procent szans na udaną akcję. Jak sobie zwiększyć? Z definicji podejmowanie decyzji to jest zbieranie i przetwarzanie informacji o przyszłym działaniu. Jak widzicie, nie ma w definicji słowa decydowanie jednego z dwóch ewentualnych wariantów. Więc jeżeli chciałbym zagrać na przykład A W P na midzie, to muszę wyzbierać informacje, jakie. No fajnie by było wiedzieć, czy w ogóle zagramy fulla. Jeżeli chcę zagrać A W P na midzie i chcę ją wychylić, fajnie by było, żebym wiedział, czy mam dobrego respa, czy przeciwnik może być wcześniej, czy ich stać w ogóle na A W P, czy będą grali eko, czy raczej grają pod mida, czy wychylają we dwóch, czy rzucają smoki na e, zajęcie mida. To wszystko będzie decydować tak naprawdę o tym, w którym miejscu staniecie i czy się wychylicie, czy rzucicie sobie flesza, czy jakiegoś magicznego smoka i dopiero wtedy będziecie próbowali z tej awki wychylać e, na mida. I dopiero kiedy wyzbieracie jak najwięcej informacji się da, te, te informacje przemyślicie, czy to ma sens, czy nie, z tego wychodzi tak lub nie. I nauka tego jest bardzo ważną rzeczą i tego też się nie złapie od tak. Tego prawdopodobnie nie zapamiętacie raz słuchając wykładów. To fajnie by było, żeby był ktoś, kto wam będzie za każdym razem przypominał, wyszukiwał momenty, w których można było jakąś informację dołożyć, bo zawsze lepiej się komentuje to, jak ktoś gra, stojąc koło niego i skupiając się dokładnie na wszystkim, co jest na monitorze, niż faktycznie grając, zastanawiając się e, tylko i wyłącznie nad informacjami z gry i zbierając je. Bo też nie wszystko się e, zobaczy, bo wtedy głowa gracza jest poświęcona tylko temu, żeby zbierać te informacje, żeby zagrać jak najlepiej, a nie temu, żeby spokojnie gdzieś tam patrzeć sobie e, na monitor i wyszukiwać jego błędów, tak? Dlatego fajnie gdzieś tam siedzieć na, na streamie i pokazywać palcem tutaj źle, tutaj niedobrze, ten jest słaby, ten jest dobry, a wtedy samemu wejść do gry i popełnić parę błędów. Kolejną rzeczą, która może się Wam przydać, to świadomość popełniania błędów. Bo czym jest progres, jeżeli nie naprawianiem swoich błędów, nie dążeniem do doskonałości? Jak poprawiać swoje błędy? No trzeba być świadomym, że je robimy. Więc tutaj podstawa tych wszystkich rzeczy, które powiedziałem, musi być, żeby zauważyć, który element brak w tym momencie, w którym elemencie mam braki. I te informacje, których wcześniej nauczyłem, które wytrenowałem, które em, wpoiłem do głowy, przydadzą się Wam w wyszukiwaniu Waszych problemów, Waszych błędów. Jeżeli znajdziecie błąd, będziecie w stanie podjąć dobrą decyzję i go naprawić, czyli wyszukać wystarczająco dużo informacji na to, żeby tego błędu następnym razem nie było, znaleźć sposób na radzenie sobie z własnymi emocjami, ewentualnie ze stresem i skomunikowanie się nawet z inną osobą i zapytanie, słuchaj, co zrobiłem źle, czy znasz odpowiedź na to? Da wam odpowiedź na wszystko i następnym razem może nie popełnicie tego błędu. I to będzie progres. Jak widzicie, kolejny raz po- pokazałem wam sposób, jak można być lepszym w Countera, nie mówiąc o smokach, nie mówiąc o taktykach, nie mówiąc o ustawieniach na mapie. Wiadomo, są tematy crossfire'ów, ustawienia się na B S-ie, asekurowania pozycji, poruszania się indywidualnego po mapie, poruszania się grupowego po mapie, ale jakby zebrał te wszystkie informacje, to jest tak naprawdę miesiąc wykładów dla was. Więc w takim razie, gdzie tkwi element trenera po tym miesiącu? Gdzie tkwi element trenera piłkarskiego, kiedy on dostaje w pełni wyszkolonego gracza? On już wtedy działa, pomaga w taktyce i wyszukuje błędów na boisku. Ja wyszukuję błędów na mapie. Ja wyszukuję błędów indywidualnych, jak i grupowych, czyli szukam tych braków w tych elementach, których wcześniej nauczyłem. Dlatego ktoś powie, no dobra, trenuję trzy miesiące, a tak naprawdę niczego mnie nie nauczyłeś, ale radzisz sobie z problemami, używasz dobrej komunikacji, radzisz sobie ze stresem, radzisz z emocjami, radzisz z własnym ego, podejmujesz decyzję, bo wiesz jak. Czego więcej trzeba? Dlatego moim zdaniem tak powinien wyglądać tok e, trenerstwa. Inna rzecz jest w momencie, kiedy właśnie dostajesz już stricte najlepszą drużynę, którą masz prowadzić. Przy, na przykład tutaj Kuben. Kuben w tym momencie nie musi uczyć chłopaków gry od podstaw. Oni mają swoje podstawy świetne, jeżeli nie wybitne. I w tym momencie pracują razem. On jako były gracz zna taktyki, zna pojęcia, zna wszystkie elementy i może zobaczyć na grę chłopaków z boku i pomyśleć, kurczę, jakby można było to lepiej zagrać, bo kiedyś i on także prowadził gry. Robili wspólne taktyki przez lata. I to jest świetne. Dla nich jest w tym momencie Kuben naprawdę świetną osobą, która może im pomóc. Ja raczej staram się brać wszystkich i pomagać im dążyć do tego, żeby w bardzo krótkim czasie mogli zobaczyć, czy się do tego nadają lub nie. Bo ktoś za chwilę powie, no dobra, pięć lat grałem w C S A, od siedmiu lat gram w C S A, no dobrze, ale gdzie jestem? Chłopaki powiedzieli, że w trzydzieści dni zrobią progres i ten progres widać. W trzydzieści dni, więc trening indywidualny jest przewidziany, że on ma dawać efekty po dwóch miesiącach. Nie wszyscy tutaj nawet dwa tygodnie zdążą zrobić treningu indywidualnego. Ale to jest ważne. To jest ważne do tego, że po miesiącu to się nie skończy. Trening nagle się nie przerwie. Będziemy trenować dalej. Ja w tym momencie nie dokładam nowych elementów. Nie pracujemy wybitnie nad kolejnymi mapami, bo lepiej zrobić coś dobrze, niż zrobić wszystko średnio, a nawet słabo bym powiedział.
Więc powiem wam tak, ja uważam, że ze stu procent graczy dziewięćdziesiąt procent nie nadaje się do bycia profesjonalnym e-sportowcem. Dlatego, że po prostu chcą grać w tą grę. Grają, bo koledzy e, to grają. Grają, bo są fajne skiny. Grają, bo po prostu lubią pobiegać po mapie. Grają, bo mają z tego chill. Z dziesięciu procent, które wykaże, że chce, pomyśli, kurde, chcę być profesjonalistą, spróbuję. Ale tak naprawdę wszyscy profesjonaliści mieszczą się w jednym procencie tych wszystkich graczy. Nawet nie w pełnym procencie. Zakładając, że powiedzmy jest sto profesjonalnych drużyn na całym świecie, które mogą dać swoim graczom możliwość finansową, sprzętową, żeby robili oni to w pełnym wymiarze czasu, a nie pracowali, nie chodzili do szkoły i po prostu gdzieś tam w wolnej chwili grali w Countera, to nazwijmy profesjonalistami, to w porównaniu do prawie ośmiu milionów wszystkich graczy jest mało, prawda? Więc wyjście z tej szarej e, strefy tych wszystkich ludzi, którzy grają, musi po prostu być jeden element. Powiedzieć, że chce. Jeżeli chcesz, to po to są organizacje, taka jak na przykład Adversa, żeby pomagać ludziom. Czy się ktoś tutaj czegoś nauczy, czy stwierdzi, że się nie nauczył. Ja i tak wiem, że złapał te podstawy, które nawet kiedy ja nie będę was prowadził, ja nie będę waszym trenerem, znajdziecie analityka, który powiedzmy nazwie się nawet trenerem i on was będzie prowadził w momencie, kiedy będziecie mieli fajne podstawy, to już może działać. I mając własną świadomość i umiejętność naprawiania błędów, ja już wam nie będę potrzebny, tylko sami będziecie nad tym działać. Dlatego drużyny przychodzą, drużyny odchodzą, ludzie się zmieniają. Jedni chcą, drudzy mówią, że chcą, a tak naprawdę po tygodniu ich nie ma. To dobranie drużyny jest ciężkim tematem, ale pamiętajcie, jeżeli ktoś będzie miał umiejętności indywidualne i będzie miał komunikację, to to jest dobra osoba do drużyny. Jeżeli ktoś nie będzie miał komunikacji, bo będzie bez przerwy rage'ował, to co z tego, że będzie miał umiejętności indywidualne? Sam gry nie wygra. A wy się będziecie tylko denerwować i was stres będzie zjadał i emocje będą brały górę. Jeżeli ktoś będzie się fajnie komunikował, a nie będzie miał umiejętności indywidualnych, będzie można je wytrenować. Mając podstawy treningu indywidualnego, które przedstawiam ja, które chłopaki tutaj, z których korzystają. I chyba na ten czas to, to tyle. Na pewno będziemy nagrywać więcej filmików, um, które się da. Ja na pewno ruszę swojego Facebooka, na którego e, zapraszam. Na pewno ruszymy tutaj z Ziemniakiem YouTube'a, żeby e, wrzucać tutaj te wszystkie elementy, żeby wykłady na temat tych wszystkich elementów i wielu więcej, które mam, które przygotowałem do tego systemu, żebyście mogli je poznać i wzorować się na tym i zdrowo trenować sport elektroniczny, a nie tylko grać w tą grę. Bo to jest różnica. Dzięki wielkie, pozdrawiam, cześć.
Subskrybuj kanał, by być na bieżąco.
Ale się nagadałem, nie?
No.